Jakub Rządkowski, M V P spotkania pomiędzy drużynami Bezimiennych Chełmno a T B Projekt. Wygrywacie sześć do trzech. Pierwsza dogrywka, jeżeli chodzi o puchar. No mecz naprawdę dobry dla oka kibica.
No, troszeczkę się męczyli w pierwszej i drugiej połowie. No, jak widać, w dogrywce nam poszło troszeczkę lepiej, żeśmy strzelili trzy bramki. Przeciwnik wymagający, ale no, to nie to, co oczekiwaliśmy. Jeszcze myśleliśmy, że troszeczkę łatwiej nam pójdzie. Jednak no, przeciwnik nam się troszeczkę postawił. Trochę szczęścia nam brakowało, ale myślę, że możemy być zadowoleni. Przeszliśmy dalej, także jest dobra zabawa, to jest najważniejsze.
Z boku dało się usłyszeć kilka naprawdę ostrych słów z wasze, waszej drużynie tutaj. Jednak no, chyba one pomogły.
Tak, troszeczkę żeśmy musieli się, jak to się mówi, zebrać w sobie i pokrzyczeć na siebie. No, mówię, pierwszy sezon gramy też ze sobą, ciężko się zgrać, no dlatego musimy się troszeczkę motywować. No, są to ostre słowa, ale inaczej czasami nie, nie da się dojść do chłopaków, nie?
Kolejna runda w pucharze. Jakiś wymarzony przeciwnik?
Szczerze, chcielibyśmy jak z najlepszymi przeciwnikami grać, wtedy uczymy się czegoś z piłki i wyciągamy jakieś wnioski. Poza tym lepiej się gra, lepiej dla oka. Znaczy może nie, no, dla nas troszeczkę gorzej, bo wiadomo, że przeg- możemy przegrać, i, ale liczy się to, że uczymy się czegoś od, od lepszych, nie? Wtedy.
Jeżeli chodzi o grę w samej stalex Lidze, jeżeli stricte mówimy tutaj o, o lidze, czego oczekujecie tutaj, jeżeli chodzi o, od własnego zespołu?
Znaczy się, teraz chcemy pierwszy sezon, tak jak bierzemy udział, jesteśmy Beniaminkiem, chcemy się troszeczkę ograć. W przyszłym sezonie już mamy też plan, żeby wystartować tutaj i no, to może coś lepiej pokazać się z lepszej strony w przyszłym roku, nie? W tym roku tak po prostu czysta zabawa i wyciąganie wniosków, zobaczenie jak co, co potrafią przeciwnicy.
Dziękuję za rozmowę, życzę oczywiście powodzenia w kolejnych spotkaniach.
Dziękuję.